Jako że nie chce mi się prac, znaczy się niedawno były święta, a dzisiaj opowiemy sobie, jak ten okres nam minął. Richard, ty pierwszy. No to u mnie było źle. I co? Jak to? Czemu źle? Bo dziadek kazał spalić wszystkie prezenty od wujka z Ameryki, a on zawsze daje najwięcej pieniędzy. Co? W jakim sensie? Nie wiem, mówił coś, że nie potrzebuje prezentów od człowieka, który głosował na tego tępego blondyna, co się maca z Putinem i przyjaźni z Dobra, dobra, już starczy. Teraz powie Edmund. No, u mnie wujek Zenek z dziadkiem Eusebiuszem się poszarpali. Że co, proszę, czemu? No, bo wujek mówił, że wzrost cen paliwa to wina Tuska, a dziadek, że Kaczycha. Wy, gówniarze, to kiedyś mnie do grobu wpędzicie, teraz powie George. Tylko proszę cię, żadnej polityki. Powiedz, nie wiem, na przykład jak pierniki robiłeś. Yy, dobrze, no to babcia przyniosła ciasto, a następnie ja wyciąłem kształty i położyłem je na papierze do pieczenia. Wtedy mama powiedziała, że mają być bliżej siebie. Ja powiedziałem, że jak będą bliżej siebie, to się zrosną, ale ona wtedy powiedziała, że mogą się zrosnąć, byle tylko zaoszczędzić prąd, bo strasznie podrożał przez te mędy z U. George! Zostaw suba, bo do końca tego roku planuję dobyć pięć tysięcy.